Cisza ludzie, nagrania leci. No cześć.
Bardzo serdecznie z tej strony Adi oraz
Jeb się, miałeś odliczać, kurwa, Nine Cats.
tak, stadion w Sarajewie, zespołowy D M.
Tak.
Zasady możecie sobie przeczytać na monitorkach.
Dokładnie, ale mnie wtopiłeś z tym, z tym, z tym. No zawsze mi po prostu zniszczysz w ogóle mózg z już drugim nagraniem.
<laughs>
Jak nie coś z nikiem znowu tam się za mnie przedstawisz, to po prostu ten...
Tak.
Ja jestem taki roztrzęsiony normalnie, wiesz, jakby mnie matka nakryła na tej, na mastu, znaczy, no wiesz, na czytaniu książek, nie to co potrzeba.
<laughs> Dobra, brachu, wchodzimy do, do, do gry. Ne? Stadion w Sarajewie to jest ta mapa, która była dostępna właśnie w becie.
Tak? A grałeś w betę?
Tak, bo grałem w betę, znaczy przyglądałem się, jak robili live'y Pile sobie i sobie tam się udzielałem wokalnie.
Aha, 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 aha.
Pięknie to tu wszystko wygląda. Naprawdę wyśmienicie. No jest,
To ja pierwszy raz, tą, tą mapę gram pierwszy raz.
jest klimat yy, na tym stadionie w Sarajewie, co?
To stadion? A po czym ty poznajesz, że to jest stadion?
Tak, no bo pisało stadion w Sarajewie.
Kurde. Aha, wiem, ale po, po tym...
To jest podobno dzieje się właśnie na jakimś stadionie starodawnym.
Mm, mm, mm. <laughs> Starodawny.
Starodawnym, star, starym po prostu. Zamknij ryja, chłopie, na tym wojpie tam, bo my tutaj my teraz nagrywamy.
A to mi teraz nikt, widzisz, mi teraz nikt nie mówi.
Zabiłem pierwszego, no, podoba, już mi się podoba. Ktoś do mnie wali jakąś bronią teraz. A, też gromowiec, sami gromowcy tutaj.
No, to znaczy dużo Polaków. Bo też takie serwery, nie wiem, czy dużo niemieckich widziałem, polskiego nie widziałem serwera jeszcze chyba, ale...
No, ale... A widziałeś, że na początku tam jak się wchodzi do gry,
Mm.
jest napisane, która drużyna, która narodowość wygrywa w jakiejś tam klasyfikacji ogólnej.
Tak, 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 jakieś takie e, rankingi ogólne.
Dobra, zabiłem dwóch, coś tu będę wam...
Nieźle ci idzie, no. Widzę właśnie, mi tu tylko... Kurde, jak mnie nos swędzi, ja pierniczę. To taka dygresja tylko. Ja w ogóle nikogo nie widzę, żadnych, żadnych przeciwników nie ma.
<laughs> Może napicie alkoholu, no.
No, może właśnie, może, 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 tak się...
Tak nos swędzi. Wow, knap, krapnęli mnie.
Wiesz, że jak zginiesz, to ja przez chwilę widzę tego kolesia, który cię zabił. I on, on...
Tak, to już wiesz, że tam wszedł po schodach.
I właśnie go zabiłem.
No widzisz, jak ci ułatwiłem sprawę.
No, dokładnie. Wiesz, myślę, że możemy tak grać, że ty będziesz się wystawiał, będziesz ginął, a ja będę dobijał.
Haha, jeszcze najlepiej, żebym ich, wiesz, osiemdziesiąt procent energii nie zabierał, nie?
No, najlepiej, najlepiej. Już nie, nie wymagajmy za dużo, co nie? Gdzie oni tu są? Bo gdzieś się pojawiają takie kwadraciki.
Gdzieś tutaj na stadionie są. Uhu!
Oho, oho, oho. Czekaj, czekaj. Ja nie wiem, czy tu wyżej ktoś nie jest.
Pięknie sypie się taki tynk ze ścian, widzisz?
Wiesz co, nie wiem, czy ktoś wyżej nie jest.
Dobra, to idź pierwszy, ja będę tyły nam ubezpieczał.
A nie, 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 tu jest nasz, tu jest nasz, spokojnie, ale jest przeciwnik.
Chodź, chodź, bo przeciwnik zawsze też się znajdzie.
Dobra, zabiłem, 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 zabiłem.
No widzisz.
Widzisz, rozkręcamy się, druga partia i zobacz, co się dzieje.
No to fajnie, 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 że się rozkręcacie.
Kosimy ich.
Bo ja jeszcze nie.
Ty się skręcasz?
Chociaż dwóch chyba zabiłem. Chociaż chyba dwóch zabiłem.
Kurde, jaka człowiek małpa tam jest. Wije się jak piskosz. No wystaw ty, znaczy łeb. Zajdzie mi od tyłu i myśli, że się dam tak wydymać. A nie, nie, nie da się tu zajść od tyłu.
Nie da się?
Byłaś wydymańcu normalnie, bo nie wytrzymam.
Od tyłu bez grzechu. Pięknie są przeładowania doprowadzone do perfekcji, widzę. Gdzieś tak chłopiec strzelić za tą skrzynką.
Ha, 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 ha. Następny zabity.
No i bardzo ładnie. Tu, nie, tu niebieski, to w niebieski nie będę strzelał.
Skurwiele. Um, mm.
Tu jakieś, jak się, jak się zbliżamy do siebie, to jakieś zaopatrzenie i leczenie pokazuje, co nie?
O ja...
To się tego z bliska możemy leczyć?
Tak?
Nie wiem. O, widzisz, zaopatrzenie i leczenie, że E.
A ja nie wiem.
Jakbyś potrzebował, to powiedz, to najwyżej ci tam zaopatrzę i podleczę, co nie?
Aha. I wyleczysz mnie? Ja pierdzielę, wyśmienite.
No pewnie.
Czuję, że pod, na tych schodach tu się będzie działo.
Haha, następny wydymany.
Z okna?
A z okna, nie wiem, nazywaj to jak chcesz.
Znaczy jak ty ich dymasz? Ty ich dymasz?
No dymam ich normalnie od tyłu i walę w dupsko jak popadnie.
Ja wolę, wiesz, zabijać.
O kurde, teraz mnie wydymał. O fuck, aż spanikowałem.
<laughs> A gdzie jesteś? Skąd cię wydymał?
Na górze, na górze mnie wydymał.
Ale przez okno, czy był u góry też?
Wiesz co?
Powiedz mi, odpowiedz mi, skąd cię zabił?
Na dole był, on był na dole.
Aha, dobra.
Jeb, zagadujesz mnie, a oni mnie tu dymają na całego. Dobra.
Nie możesz się, chłopie, dać dymać.
<laughs> No właśnie. Staram się tego unikać.
<laughs> Bo to boli bardziej niż dymanie, podobno.
O.
Aj, nie wychylam się stąd. Uuu. Walą, walą, walą tutaj gdzieś.
Jestem, jestem, jestem. Gdzie tu walą, gdzie tu walą?
Nie wiem, nie wiem, ale jakiś tynk ze ścian na mnie poleciał.
<clears throat> To znaczy, że chyba na górze może.
Ja biegnę na, albo nie, nie mogę iść sam na górę, bo potem mnie nie zaopatrzysz, nie wyleczysz.
Dokładnie, czekaj, to biegnie. Zawsze jak potrzebujesz sanitariusza z tyłu, to wiesz, to biegnę.
To idź, idziemy na górę. Uu, uu. Te strzały tak padają, że...
Biegnij, biegnij na górę. W ruchu, w ruchu, w ruchu, w ruchu, w ruchu. Zginęli. Patrz.
Już po nas?
Nie, ale ich było dwóch i nas było dwóch i nas wykosili.
Wiesz, bo oni bardziej byli po prostu zorganizowani.
No. A cztery na jeden miałem, kurde, i zmarnowałem.
Stary, to jeszcze wszystko się zmieni, myślę.
Jeszcze wszystko przed nami. Kot mi się dobija do drzwi. Jak mu zaraz tam, znaczy, kurczę, yy, <laughs> kot.
Call of Duty? Kot. Nie kod.
A, kot, kot. Jakbym tak kota nazwał kot, co nie?
<laughs> Ta, to były ja już.
No.
No, bo tu można wbiegać nie tylko drzwiami.
Aha, aha, aha. Ty go zabiłeś.
Ja zabiłem.
Co za niefart.
To byłem...
Ale dobra, nie, nie, zespołowo, zespołowo, bo my tutaj i tak punktacja zespołowa jest.
No jak nie, fart, fart. No właśnie. Kto wie, może uratowałem ci życie, co?
Może, może czasami, wiesz, nie wiem. Teraz tak faktycznie pomyślałem nad tym bardziej i...
Przeszła ci refleksja, prawda?
No, no, no. Przeszyła mnie tak grozą ta refleksja.
Do kogo? Do kogo tam prujesz?
Nie, do nikogo nie pójdę na razie.
Aha.
Szukam tutaj.
Zaopatrzenie, leczenie. Pięknie, tak dwóch gromowców w akcji. Wchodź, a ja będę z tyłu.
No, dokładnie. Jak ten, jak ten sierżant Polko.
O, idą po nas.
I no, <laughs> jak, jaki drugi P...
Tak, właśnie. Tu idzie dwóch. Poczekaj, oni tutaj, kurczę, przyjdą.
Wyjdą?
Tak, oni tu wyjdą tymi drzwiami.
Wychodźcie, jebani. Czekaj, czekaj. No nie wychodzą coś.
Mam nadzieję. No nie wychodzą, bo ty jesteś w innym miejscu, ja w innym.
Nie wychodzą. Na trzy wchodzę. Aha, no to fajnie sobie dyskutujemy.
Dobra. Otoczmy ich.
Mhm. Powiem ci, że to jest akurat to jest bardzo fajny pomysł z tą parami gram, co nie?
Tak.
Aczkolwiek w zasadzie tak w sumie w Battlefieldzie też tak można parami <laughs> grać po prostu.
Aha, tylko że się nie, nie jest zaznaczone.
<laughs> Tylko się nie respawn...
Nie ma punktów się duetowych, ne?
Nie... Tak, tak, no tak, dokładnie.
W respawn, w, w, tak naprawdę w tym, w Battlefieldzie to możesz respawnować się na czterech osobach, czy na trzech, nie?
Tutaj jest większe takie... No dokładnie, dokładnie. Tutaj jest taka nakręcana ta atmosfera tej, wiesz, zespołowości, a w sumie ona tak jest niewiele większa niż w Battlefieldzie tak naprawdę.
Oczywiście, po prostu masz otoczkę i tylko tyle, ne?
Tak, tak, tak. Mm. Ja pierdolę, ale żeśmy mówili, ale żeśmy mądrze mówili przez parę minut.
Asysta! Dokładnie, stary. Jak się ktoś zna na grach, to mądrze mówi, nie?
No dokładnie.
O, ale mnie zabił. Szybko, wracaj, pomści.
Jestem tutaj, ja żyję. Szkoda, że się nie można jakoś nijak reanimować. Może można, kurczę. Albo ja nie widzę twojego trupa w ogóle, to jak można? No reanimuj się na mnie, znaczy tym respawnuj się na mnie.
No nie wiem, mów jakoś ciała, nie, nie zaraz trupa. Twoich zwłoczek.
<laughs> Odwło... Znaczy ten, nie wiem, no. No tak.
Zwłok. Słyszę strzały, a na, na mało, mało, ma, rzadko kiedy widać te czerwone punkciki na mapie. Nie? Z, zaszedł mi od tyłu.
Tak, ale ja zabiłem właśnie, zabiłem.
Uważaj, bo zaraz cię zabiję.
Czekaj, aj, kurde, fikiel.
Zabił cię?
Mhm, od tyłu właśnie, no.
Od tyłu bez grzechu niby mówią, ale
Mhm, dokładnie.
przestaje to wyglądować komfortowo.
<laughs> No.
Jeszcze odrodziłem się w sekcji.
No. Tak właśnie dzisiaj, wiesz, odnośnie tego, tak, tak od tyłu to bez grzechu, to dzisiaj mi właśnie, wiesz, y, y, żona moja y, kochana y, powiedziała, że
Gdzie ty jesteś też? W sekcji. Ale chodź mi pomścić, no.
idę, wiesz co mi powiedziałem, że jakiś, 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 <laughs> no to, to też, ale jakiś, wiesz, cytat, jakiś tam była rozmowa jakichś polityków amerykańskich, co nie?
Że lubi od tyłu.
I, i któryś tam, nie wiem, czy ten kandydat na prezydenta powiedział, że, że jak kobieta jest zgwałcona, zgwałcona i zajdzie w ciążę, yy, to znaczy, że Bóg tak chciał.
No.
<laughs> I nie można tego usuwać, wiesz.
<laughs> O ja pierdzielę. To nieźle ma zry zryty beret.
Także, no dokładnie. I to ja nie wiem, czy to nie był, wiesz, jakiś kan- ten z kandydatów na prezydenta, ale nie chciałbym już tam mówić na sto procent. No nieźle zryty trzeba mieć czajnik, co nie? Żeby tak powiedzieć.
No tak, o zgwałconej kobiecie.
No.
Że Bóg tak chciał. A, ten sobie tak na to wskoczył.
O kurde, patrz, patrz jaki, patrz jaki granat.
Sprytne.
Też tak nic nie widzisz jak ja? Oślepiający. Wiesz, że tutaj, tutaj nie ma takiego odrzutu jakby tej broni, ale ona celuje i tak z dupy, jak strzelasz długo.
Ale... Aha. Jak z dupy celuje.
E, no tak wiesz, rzuca, tak te naboje lec...
Od tyłu?
<laughs> Bez grzechu dokładnie po prostu.
<laughs> Z dupy celuje.
<laughs>
Aż mnie zabiją teraz przez siebie.
Zabiją śmiechem, co nie?
O.
Ale jestem zagubiony, ja nie mogę i zginąłem.
Tak, tak, jest odrzut, jest odrzut, jest odrzut. Nikt mi nie powie, że nie ma odrzutu.
<laughs> Ja już, ja już mam pięć na pięć po tych, wiesz, rozważaniach takich, kurde.
<laughs> Kto tu do nas wali? A, tam jakiś czestmil. O dupie i o odbytach i gwałtach.
E, o, o dupie Maryni po prostu.
Ja tak biegam, jakoś nie umiem full kontaktu żadnego mieć.
Jeb, strzela do mnie. No. Koniec, skończyło się, no.
Co, koniec?
No, no i podsumuj, podsumuj teraz znowu.
Dwie dziurki. Dwie dziurki w nosie i skończyło się.
<laughs> Dwie dziurki. Jeszcze tu o dwóch dziurkach mi.
<laughs> Dobra, tak jest, moi mili. pięć, cztery, trzy, sześć. Wspólnie nam poszło całkiem przyzwoicie. Był z wami Adi oraz Papa.
Z Nine Cats. Hej, cześć, na razie.